Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Ja nazywam się Damian Chen, a to jest kanał o Chinach i o moim życiu w państwie środka.
Chcesz importować produkty i usługi z Chin, ale nie wiesz, jak się do tego zabrać? Skorzystaj z usług Smart China, specjalistów w zakresie importu i eksportu.
Od niedawna nagrywam odcinki, które pokazują, jak wygląda remont naszego mieszkania w Chinach. Odcinki te wrzucam do playlisty, którą nazwałem Chiny i życie. Ale dzisiaj czas na fabrykę, a zatem czas na Galichino. A Galichino to jest oddzielny segment, oddzielna playlista, na której pokazuję Państwu, jak wygląda w Chinach produkcja rzeczy naszego codziennego użytku od A do Z. Dzisiejszy odcinek jednak jest połączony z remontem naszego mieszkania, ponieważ nie ukrywam, że korzystając ze znajomości oraz z faktu, w jakiej branży siedzę, całe wyposażenie do naszego mieszkania biorę bezpośrednio z fabryk. Zapraszam Was teraz na showroom firmy, w której ja wybrałem moje kafelki, a później przejdziemy do fabryki. Jesteśmy w mieście Foshan, salonie, showroomie dziś prezentowanej fabryki. Zajmują się produkcją i handlem płytek wszelkiego typu. Salon pokaże nam lekko speszona kamerą młoda dama nazywająca się Li Ziwen. Od kilku lat zgodnie z obowiązującym trendem skoncentrowani są głównie na płytkach o fakturze drewna. Jak widzimy, są dostępne modele szare, tak zwane skandynawskie oraz inne projekty. Ciekawostka jest taka, że Chińczycy nazywają skandynawskie Bei-O, czyli Europa Północna. W tym miejscu widzimy płytki o rozmiarze sto pięćdziesiąt na osiemset lub dziewięćset milimetrów. Są to płytki typu gres, kolorystycznie bardzo zbliżone do naturalnego drewna. A tutaj pani pokazuje kafelki pełnoceramiczne. Zwraca uwagę, że na stuprocentowej ceramice rogi kafelek są ostre i mają kąt dziewięćdziesiąt stopni oraz niski współczynnik absorpcji wody. W tej części salonu znajdują się większe płytki o rozmiarze dwieście na metr dwadzieścia i dwieście na metr. Tego typu kafelki nadają się do większych pomieszczeń. Pani zwraca też uwagę, że ich kafelki wszystkie spełniają najostrzejsze krajowe standardy. Teraz rzućmy okiem na jeszcze większe płytki stosowane na przykład w hotelowym lobby. Płytki im większe, tym droższe. I to nie jest tak, że dwie płytki o rozmiarze jednej dużej będą w tej samej cenie. Proszę Państwa, duża płytka to znak statusu. A tutaj mamy polerowane małe płytki podłogowe o rozmiarze czterysta na czterysta, zaprojektowane z myślą o kuchni i łazience. Ich matowa powierzchnia ma podwyższoną odporność na ścieranie i ma właściwości antypoślizgowe, dzięki czemu nie musimy martwić się, że dzieci lub osoby starsze poślizgną się i upadną na podłogę. Po drugiej stronie kafelki typu vintage, również rozmiar czterysta na czterysta, przeznaczone do kuchni i łazienki.
W tym miejscu są większe kafle salonowe, styl marmurowy. Są powszechnie używane w miejscach, w których ludzie często uczęszczają. Mają wysoki współczynnik twardości i odporność na ścieranie. Mają też oddzielną produkcję płytek do ozdabiania ścian zewnętrznych lub stosowane w willach do ozdoby rzymskich kolumn. Proszę Państwa, jeszcze pokażę Wam nasz wybór. Na początku chcieliśmy całe mieszkanie wyłożyć jednym stylem, aby powiększyć rozmiar mieszkania optycznie. Ale ostatecznie uznaliśmy, że jednak podłogę w sypialni wyłożymy jasnym drewnem, a całą resztę w nieco ciemniejszym. Muszę przyznać się, że zachowałem się chyba mało profesjonalnie, ponieważ ja już nie miałem sił dalej nagrywać prezentację kafelek. Chyba musiałbym tam spędzić cały dzień, a znacznie bardziej ciągnęło mnie do fabryki. Dlatego reszta to będzie już tylko mały klip muzyczny, a po nim lecimy na męskie zabawki. Naszą wycieczkę po fabryce należy rozpocząć od składowiska surowców kopalnianych. Łatwo można zauważyć po chociażby różnych kolorach, takich jak czarny, czerwony, brązowy czy szary, że produkcja nie opiera się wyłącznie na jednym typie surowca. Fabryka ta produkuje kafle ceramiczne, gresowe, półceramiczne, podłogowe i ścienne i te wszystkie płytki charakteryzują inne parametry, o których decydują odpowiednio dobrane surowce.
Także pierwszym krokiem jest umieszczenie różnych surowców w odpowiednio dobranych proporcjach w podajniku. Taki podajnik jednorazowo, proszę Państwa, bierze sześćdziesiąt ton. Następnie surowce wprowadzane są do tak zwanych młynów kulkowych w celu rozdrobnienia całości. Po ponad dziesięciu godzinach mielenia kulkowego powstaje szlam, po polsku chyba zwany masą lejną. Należy sprawdzić konsystencję, czy spełnia ona obrane parametry, takie jak wilgoć, miałkość czy szybkość przepływu. Następnie masa jest przeniesiona rurociągiem do wieży natryskowej, gdzie pod wysoką temperaturą zaczyna się suszenie i produkcja tak zwanego granulatu. W dalszym etapie materiał ten trafia do pras hydraulicznych, gdzie pod dużym naciskiem są odbijane kafelki. Trochę to przypomina babki z piasku. Następnie po wypolerowaniu i prasowaniu płytki trafiają do pieca, w którym są wstępnie utwardzane, a wilgotność ich spada do pół procenta. W dalszej kolejności płytki trafiają na linie szkliwierskie, gdzie płytka otrzymuje taką pierwszą farbę. Można powiedzieć grunt, który jest różny w zależności od właściwości płytek. W tym miejscu płytki nabierają charakteru. Otrzymują nadrukowany wzór, który można wybrać z dostępnego katalogu lub podesłać własny design. A tutaj znajduje się główny panel kontrolny pieca rolkowego, w którym płytki z nadrukiem są wypalane w wysokich temperaturach, aby otrzymać już końcowy produkt. Podczas procesu wypalania należy zwrócić uwagę na rozmiar i rodzaj materiału, ponieważ nieodpowiednio dobrana temperatura może wpłynąć na rozmiar kafelki. Proszę Państwa, taka ciekawostka, małe spostrzeżenie. Fabryka ta nie jest szczególnie znana ani wielka na tle innych fabryk w mieście Foshan, a ich maksymalne moce produkcyjne wynoszą osiemset tysięcy metrów kwadratowych dziennie.
Już prawie na samym końcu płytki przechodzą przez kontrolę jakości. Ostatecznie kafelki wystarczy już zapakować i wysłać do klienta. Zwracam uwagę na oznakowanie C E na opakowaniu, co świadczy o europejskim rynku przeznaczenia. Dziękuję wszystkim za uwagę. Pamiętajcie, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zajdzień!